Raczulisiu, cześć! Kochani, robimy wasze czytanko na wrzesień i sprawdzamy sobie miłość, praca, co jest najlepszego do osiągnięcia i wy z każdym znakiem zodiaku. No i się zaraz dowiemy, co wy tutaj będziecie repecić. Zaraz się dowiemy. Raczuliś. Najpierw miłość. Najpierw sobie zobaczymy na miłość dla różnych grup raków, zarówno tych z człowiekiem, jak i tych bez człowieka. No dobra. No to spróbujmy zobaczyć, co w tym wrześniu nam tutaj się będzie wydarzać. No to akurat do... O Jezu. No wiecie co? No okej. Co mi wypadło? Kochani, dobra, ja sobie to... We... Dobra, ja sobie te karty wezmę, bo one strasznie współgrają z tym, co mi tutaj... Więc ja sobie je zostawię na stole, ale ja muszę wam zobaczyć na radę, na radę na tą sytuację, bo ta sytuacja jest trochę pozornie bez wyjścia i ja nie wiem, co wy tutaj... Jaki wy tutaj jesteście? Zaraz, zaraz. Czy to jest małżeństwo, czy co to jest? Wy nie macie to chyba za bardzo... Hm. Macie podjąć decyzję. Dobra, a singlaczek? Singlaczek, bąbelaczek. A zaraz powiem. Zaraz powiem do singlaczków, bo tu jest przekaz dla jakichś singli, które mają utraconą miłość. Nie cierpią, co prawda, i nie czekają za bardzo. Jest pokazane, że już nie czekacie na to. Także no, nie wiem, czego to dotyczy. Wydaje mi się, że to jest jakaś wasza, wasza przeszłość. Coś, co miało być, a potem się okazało, że już nie będzie. I już nawet na to nie czekacie. Ale to jest informacja na ten temat. W razie, gdyby ktoś tutaj jeszcze czasami myślał, a, a może trzeba było, czy coś takiego. Dobra, ale zacznijmy od tych ludzi, co mają jakiegoś, powiem szczerze, dziwnego ludzia. Słuchajcie, my tutaj mamy dwie tak naprawdę sytuacje. Pierwsza sytuacja klatkowa to może być wasze małżeństwo lub wasz związek. I tyle. Jest klatkowa sytuacja. Nikt nie odchodzi, nikt nie odchodzi, ciągłe propozycje, róbmy coś dalej. Zdecyduj się, jest pokazane, zdecyduj się na, no, znaczy zdecyduj się na decyzję. Kurde, jak to brzmi głupio. Podejmij w końcu decyzję, bo tu nie ma współpracy. No więc jeżeli wy macie relację klatkową, taką, że ciągle ktoś nie odchodzi i się nie wyprowadza i nie wiem, czy wy chcecie się wyprowadzić, czy oni się mieli wyprowadzić, czy Czy wy ciągle próbujecie ich zatrzymać przed czymś, bo to tak jakby ktoś tak był na wylocie prawie, ale potem jednak nie był na wylocie. I ciągle albo my trzymamy kogoś w klatce, albo oni nas trzymają w klatce, albo się nawzajem trzymamy w klatce. I pozorne, że ciągle, że coś dostajemy, że coś my inwestujemy albo coś ktoś w nas inwestuje. Ale to jest klatka. I tu jest dosłownie tak, jakby ciągle ktoś był na wylocie, już, już prawie za drzwiami, już prawie zamyka drzwi za sobą, ale ktoś inny mu rzuca jeszcze coś. Ale weź to! O, inwestycja! Dobra, to wracam. To jest trochę na takiej zasadzie. Ale to jest pokazane, że tu nie ma współpracy, słuchajcie. A jest jeszcze druga rzecz, a propos pracy właśnie. Nie ma współpracy i zdecyduj się, czy dalej warto się w to bawić. To jest jedna wersja wydarzeń dla tych, którzy mają taką trochę, powiem szczerze, niefortunną sytuację związkową. Ale jest jeszcze sprawa pracy i pieniędzy. Ktoś może czuć się jak w klatce w obecnej sytuacji. Ja nie mówię, że związek jest zły. Sytuacja materialna dla związku czy dla rodziny może być troszkę niezbyt, powiedzmy, pozytywna z jakiegoś, znaczy z powodu materialnego, no ja mówię teraz tylko o pieniądzach. Jest pokazane, że trzeba się zastanowić albo nad zmianą pracy, albo nad jakimś podjęciem decyzji w sprawie pracy, w sprawie zarabiania, w, spra- w sprawie pracy, czy coś takiego. Takie coś też jest pokazane. Jest pokazane, żeby coś wybrać, żeby na coś się zdecydować, żeby rozsądnie wybrać i, i zrobić jakąś, Jezu, jak ja nie umiem mówić, ja pierniczę, żeby wybrać jakąś drogę, żeby podjąć tutaj decyzję i rozsądnie pójść w kierunku em, konkretu. A nie takie siedzimy w klatce, a może to, a może to, a nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, nie. Nie, nie, nie. Jest pokazane, że trzeba podjąć decyzję. I to może chodzić również o podjęcie pracy lub o zmianę pracy. Niektórzy z was, nie, a Miśki, ale co? Niektórzy z was muszą zmienić pracę, żeby być z człowiekiem? Czy oni muszą, o co to może chodzić jeszcze? Że zmiana pracy? Kurde, może to jest takie coś, że ktoś wam oferuje, jedź ze mną albo, albo zamieszkajmy gdzieś razem, a jest pokazane, że cały czas ym, nie ma jakiegoś pomysłu, co dalej z pracą. Takie coś jest jeszcze pokazane. Ale klatkowa sytuacja i nie mogę tego puścić, nie mogę odejść, coś nie mogę. A druga rzecz, ciągłe propozycje lub prezenty lub jakieś okruszki rzucane przez osobę, która nie odchodzi od żony albo od męża. Tyle i tyle. I w tym momencie my już nie mówimy o waszym związku poważnym, tylko o czyimś związku poważnym, który się absolutnie nie kończy. Cały czas ta osoba siedzi w tamtej klatce, ale do was przyłazi. Ale tu mam inwestycję. A jaką masz inwestycję? Tam siedzisz w klatce. Jaka jest twoja inwestycja? W co ty inwestujesz tutaj? No ale patrz, no tu ci przyniosłem. Albo przyniosłam coś tam.
Jest pokazane, tu nie ma współpracy. Jest pokazane, albo zażądajcie, że albo, albo, albo wy podejmijcie decyzję. W sensie nie bądźcie jedną z dwóch czyichś opcji. Tylko albo wy macie podjąć decyzję, że pa, albo macie zażądać od nich, żeby podjęli decyzję, że tam pa i do was przychodzą, albo, albo. To mówię do tych, którzy mają osobę, która mogłaby być w klatce w innej relacji. I wtedy to nie jest, znaczy wy wtedy też jesteście w klatce, w relacji, która no tak jakby się nie rozwija. Nie kończy, ale nie rozwija. Też jesteście w klatce, ale oni są w klatce też gdzie indziej. No więc w tym momencie jest pokazane, że trzeba podjąć decyzję. Kochani, jest jakaś grupa raków, która gdzieś miała jakąś wielką miłość, niby już nie czekacie, ale cały czas pozostała, jak, wiecie, tak jakby sentyment pozostał. Dla niektórych z was tutaj rolę odgrywa czyjaś matka. Być może matka was wspiera, a być może wy po tej osobie byliście w ciąży i macie dziecko z tą osobą, ale na tą osobę już nie czekacie. To mogą być różne rzeczy. To może być takie coś, że został wam sentyment i miłość, ale nie czekacie już na nich. Zostało wam dziecko po nich, ale nie czekacie. Albo matka was wspiera w tej sytuacji. Więc tego typu, powiedzmy, sytuacja. Nie czekacie. Przestajecie czekać. Nie ma sensu. Kochani, powiem wam tak, ja nie wiem, czy ta informacja jest, dla, jest wam potrzebna do czegoś, ale ja mam tę informację, że tamta sytuacja była karmiczna i ona się nie rozwijała. Wy mogliście w pewnym momencie się zastanawiać, kurde, a może ja powinnam była tam inwestować, czy powinienem była, może trzeba było próbować to rozwijać, może trzeba było być bardziej dojrzałym i jakoś tu coś zainwestować w coś poważnego, a to jest pokazane, nie, tamta sytuacja to była jakaś, no niestety, negatywna karma i ta sytuacja nie miała rozwoju. Dlatego tu jest pokazane, nie, tu już nie byłoby do czego wracać. Dlaczego? Nie, nie dlatego, że ta osoba by nie chciała, może by i chciała, może byście nawet i próbowalibyście coś razem robić, ale jest pokazane, ale dalej nic by się nie działo. Tak jak wy byście chcieli, żeby się rozwijało, bo to jest jakaś karma. Karma zawieszenia w sytuacji, która nie idzie do przodu, w której ktoś nie rozumie swoich błędów, nie naprawia swoich błędów. To jest na takiej zasadzie. To jest tak jakby pocieszka dla tych, którzy czasami jeszcze mają taką myśl, a może powinnam była, a może powinienem, a może coś tam, coś tam, może źle zrobiłem, czy zrobiłam, a to jest pokazane, ale tam by nie było nic więcej. Więc no, no w tym momencie, do czego my byśmy nawet wracali? To jest na takiej zasadzie. Jest jeszcze jedna grupa raczu lisiów, em, która, nie, znaczy to powiedziałam przed chwilą, no to to jest to samo, powiem drugi raz, która siedzi w jakiejś relacji, em, w której jedno z was, niestety, jedno z was chce być w poważnej bardzo relacji typu rodzina, a drugie z was marnuje czas tej osoby. O, marnowanie czasu kogoś poważnego. Dlatego, że nie ma tu rozwoju. Karmiczna relacja bez żadnego rozwoju. To jest tak, jakbyście siedzieli w relacji z kimś, kto wie dzisiaj, Że i tak z wami później kiedyś nie będzie, a wy byście siedzieli i nie wiadomo na co czekali. No to, no to, ale to powiedziałam przed chwilą do tych, którzy, którzy mogą mieć jakąś dziwną relację z czyimś mężem czy, czy czyjąś żoną. No to powiedziałam coś podobnego, ale to może być równie dobrze dwoje singli i ktoś was tak zaczepia i tak niby was zwodzi, a cały czas się tutaj nic nie rozwija. Ci, którzy nie mają żadnych osób, kochani, jest pokazane, że macie w sobie bardzo dużo miłości do ofiarowania i jest pokazane, że nawet jeżeli dzisiaj nie widzicie możliwości, żeby tą miłość komuś dać, bo nie widzicie na horyzoncie jakiejś osoby, to nie znaczy, że ta osoba nie przyjdzie później. My mamy po prostu takie okresy w życiu. Mamy taki okres, kiedy się bardziej na coś otwieramy i okres, kiedy się bardziej chowamy. I to jest pokazane, że to jest naturalne. Natomiast uważać na karmę wracającą, na ludzi, którzy będą powtarzać te same cykle z wami, które już kiedyś robiliście, na przykład z kimś innym. No, miśki. Raczuli się, co to było? Cóż to było? Takie problematyczne czytanie na miłość, powiem szczerze. Dobra, a co w pracy w takim razie? Co w takim razie w pracy? Ja z tym, z tym więzieniem tam w tych związkach, to to było takie, że ktoś siedzi w jakimś więzieniu albo w jakiejś klatce, to to było takie trochę dziwne. <clears throat> Także zastanowić się, czy coś się z tym da zrobić. I jakieś pieniądze tam były jeszcze też pokazane. Czemu ja teraz mam w głowie więzienie i pieniądze? Dobra, nie wiem. Misiaczki, a czemu dzieci wam zaburzają życie pracowe, życie zawodowe? Czemu dzieci stoją wam na waszym życiu zawodowym? Słuchajcie, nawet jest pokazane, żebyście może i coś nowego zrobili. Ale nie kończycie czegoś starego. Powinniście sobie dać z czymś starym spokój. Tylko pytanie, co to jest? Tak jakbyście totalnie zawisnęli, zawisi, zawisnęli, pff, dobra. Tak jakbyście byli zawiśnięci totalnie, jakoś w jakimś takim martwym punkcie i nie robili nic, żeby na przykład się czegoś więcej nauczyć, tu pójść na jakieś studia, tu coś rozwijać, tu, em, nie wiem, zakończyć coś dotychczasowego po to, żeby móc zacząć coś nowego. Słuchajcie, wy możecie mieć cały czas stabilną pracę, ale należy coś zakończyć, żeby móc rozpocząć nowe. Na przykład kończymy projekt, który robimy już od wielu miesięcy, po to, żeby rozpocząć nowy projekt we wrześniu. A wy nie kończycie tego projektu. Nie robicie wystarczająco, żeby to się rozwijało, tylko tak jakbyście się zatrzymali troszeczkę z jakiegoś powodu. Jest jeszcze gdzieś raczuliś, który ma jakieś dziwne marzenia z dzieciństwa, których nie może odpuścić, a jednocześnie nie robi nic w kierunku, żeby to było.
Jakieś niespełnione marzenia z dzieciństwa, nieodpuszczone do tej pory. Albo zrobić krok w kierunku tych marzeń. Spróbuję raz, jak mi się uda, to widocznie jestem do tego stworzona, stworzony. Jak mi się nie uda, to trzeba będzie się dobrze, mądrze zastanowić nad tym, czy to na pewno jest moja droga. Może inną drogę mam na to życie. Może tamto niespełnione z dzieciństwa było kiedyś drogą, ale została ta droga przejdzięta i teraz już nie ma do tego powrotu. Bywa i tak. Nie ma co ludziom wmawiać głupot, że wszystko można robić w życiu. Kochani, jeżeli dziewczyna miała marzenie, że będzie Miss Polski czy Miss Świata, a teraz ma lat czterdzieści pięć, to już sobie tego marzenia nie spełni, bo już nie wróci do przeszłości. Tak o tym pomyśleć. Czasami nie możemy już wrócić do przeszłości i trzeba to puścić. A tu ktoś nie może tego puścić. Ni cholery. Albo czegoś nie kończycie, co powinniście zakończyć. Nawet jakiś raczuliś, który jest na studiach albo pisze jakąś pracę, zachowuje się niedojrzale, nie wiem, nie chce skończyć tej pracy albo nie chce zacząć nowej pracy. Ja mówię o pracy, chodzi mi o pisanie pracy na przykład jakiejś licencjackiej, magisterskiej, nieważne. I ciągle się to nie kończy, nie kończy, nie kończy, bo ktoś tego poważnie nie traktuje. I się nie może skończyć. A jest pokazane, weź się, raczulisiu, nie tyle do roboty, co do myślenia i, i planowania. Zaplanuj i podejmij decyzję. Tu jest krótka piłka. Nie ma czegoś, coś jest nieskończone, nowego nie ma, nie rozpoczynamy, nie robimy. To podejmij decyzję, żeby zrobić. Albo podejmij decyzję, żeby skończyć. Albo podejmij decyzję, że tego już nie będę robić w życiu, zajmę się czymś innym. Ale podejmij decyzję. Tu jest pokazane, że to trzeba zaplanować. Z głową to trzeba zrobić. Miśki, naprawdę, w tym momencie coś was tu stopuje. Jest gdzieś jakaś grupa raków, która jest przez dzieci stopowana. Słuchajcie, albo dzieci pójdą do instytucji, albo już chodzą do jakiejś instytucji, nie wiem, szkoła, czy co to tam jest, przedszkole, czy coś takiego. I to nie jest żadne... Czego trzeba... Jezu, nie ma... Chcę powiedzieć za dużo w, w jednym zdaniu. Trzeba to dobrze zaplanować, bo to jest też karta planowania. My musimy dobrze wymyślić i zaplanować, jakby to miało wyglądać. Dzieci są tu, ja wtedy idę do pracy tu, albo robię to, tu się rozwijam, tu się uczę, tu coś, to musi być dobrze zaplanowane. A coś tu nie idzie. Albo przez dzieci, ale zwalane to jest na dzieci, a tymczasem tu trzeba dobrze to zaplanować, żeby było lepiej. Albo przez jakieś niespełnione marzenia z dzieciństwa lub coś, co jest nieskończone, a powinno być jedno zakończone, żeby rozpocząć nowe. Na takiej zasadzie. Jest gdzieś jeszcze raczuliś, który być może chciałby rozpocząć, nie wiem, czy własny biznes, czy studia, czy jakiś projekt, ale chciałby coś rozpocząć, ale chyba emocjonalnie nie czuje się gotowy lub nie czuje się wystarczająco silny. Albo wam ta kobieta będzie pomagać, to jest kobieta, która jest mądra i ma wiedzę i mogłaby wam pokazać drogę, żeby to zrobić, albo wy macie się zamienić w tą kobietę planującą. Jak zaczniecie planować i będziecie już wiedzieli, jak to ma wyglądać, to wtedy to rozpoczniecie. Tylko że to trzeba zacząć robić. Teraz już we wrześniu. No.
Teraz we wrześniu zaczynamy robić. Yy, miśki, dobra. A zobaczmy w takim razie, co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu. Najlepszego. Co jest najlepszego do osiągnięcia. Pamiętajcie, najlepsze do osiągnięcia to powinno być teoretycznie powiązane z tym, że jak rady weźmiecie. O Jezus, zwycię... O Jezusicku. Dobra, no to nie wiem, jak to się łączy z tym, o czym mówiłam przed chwilą, tak między Bogiem a prawdą. Ale dobra. Jest gdzieś grupa raków, która się pozbędzie marnotrawnego męża, byłego, wracacza, męża innej kobiety lub kobiety, która ma gdzieś męża, w sensie osoby, która ma gdzieś indziej związek, osoby, która z wami albo jest, ale nie jest dla was dobra, albo nie jest i nie inwestuje w was. O, czyli osoby marnotrawnej się pozbędzie, raczuliś jakiś, jakiś raczuliś się osoby marnotrawnej ma pozbyć, to jest najlepsze do osiągnięcia. I karta sukcesu i wygranej. Mało tego, to, to, to jest zrobione bez żalu. To jest zrobione bez żalu. To jest na takiej zasadzie, czuję się, jakbym wygrała, albo jakbym wygrał. Czuję się silniejsza, silniejszy. I nie będę cierpieć, nawet mi się płakać nie chce. Tak jakbym odzyskała swoją siłę nagle, czy odzyskał. I nawet jest pokazane, że uleczenie jakiegoś serca. W ogóle uleczenie jakiegoś serca, poradzenie sobie z jakimś problemem to jest też pokazane. I mamy kartę sukcesu. Słuchajcie, również i w pracy. Jeżeli ktoś chce robić karierę, chce odnieść sukces, to jest pokazane, że trzeba będzie, um, jak to się nazywa, przejąć kontrolę nad swoim życiem. Pamiętacie, co myśmy tam mówili przed chwilą przy pracy? Że trzeba coś dobrze zaplanować. Niektórzy będą planować z jakąś kobietą, czy z jakąś osobą, nie musi być kobieta, ale prawdopodobnie jest kobieta. Osoba, która albo doradza, albo pracuje z wami, albo jest matką, albo jest jakąś tam inną, nie wiem, znawcą, może jest księgową, może jest jakąś finansistą, nie wiem kim jest, Jezusicku, ale tak jakby doradzała, tak jakby dobre rady, mia, ma wiedzę na ten temat i doradza. I jest pokazane, że ta osoba może wam pomagać, albo to wy wejdziecie w energię takiej osoby, nie doradzającej, znaczy być może, ale osoby, która y, ma wystarczająco dużo wiedzy, żeby coś dobrze zaplanować i wtedy będziecie rozpoczynać nowe rzeczy, ale wtedy wchodzicie na kartę sukcesu i wtedy byście mogli odnieść naprawdę jakiś sukces. Miśki, to są bardzo dobre karty do osiągnięcia, tylko mówię, po to są rady, żeby te rady brać. Pamiętajcie wszyscy, którzy są w klatce. Ta relacja może nie być dla was dobra. Tyle. Miśki, tyle, nic więcej nie mówię. Wy z każdym znakiem zodiaku od baranka do, um, do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Z każdym znakiem.
Lecimy. No z niektórymi znakami macie dobre, a z nie... macie, macie albo bardzo dobre karty, albo takie jakieś strasznie dynamiczne miśki, naprawdę. Z barankiem mamy szóstka monet. Szóstka monet albo mówi o pieniądzach, prezentach, dawaniu czegoś, odbieraniu, dawaniu, wszystko się dzieje równo i sprawiedliwie, albo o inwestowaniu w relacje. Jedno inwestuje, drugie inwestuje, dzieje się tu coś. Rozwija się, warto inwestować. Dobra karta. Z bykiem mamy kartę samotności i opuszczenia. Jeżeli ktoś kogoś, komuś proponuje terapię, ta, ter- ta terapia nie jest w ogóle robiona, ktoś nie pójdzie na terapię, a jeżeli pójdzie, to nie korzysta z tej terapii, bo nie ma wglądu. Albo jest ktoś opuszczony i samotny. Nawet jak jest w związku, może czuć się samotny. Z bliźniętami mamy pokazany kryzys małżeński albo relację, która nie przeradza się w poważniejszą relację. Czyli albo jest poważna, ale jest kryzys i trzeba się nad tym zastanowić, albo jest taka, mm, że nie wiadomo, czy w ogóle kiedykolwiek będzie poważna. Na ten moment niestety tutaj jest zachwiana ta stabilizacja. Z rakiem albo zakończenie romansu, albo niezadowolenie z romansu. Jeżeli jesteście w bardzo poważnej relacji, coś tutaj kuleje romansowo, wiecie, o co mi chodzi. Niezadowolenie, brak spełnienia marzeń, ale takie niezadowolenie. Albo ktoś myśli o zakończeniu relacji, która to też nie wiadomo, czy zmierza w ogóle do, do gdziekolwiek. Z lwem mamy pokazane albo destabilizację w związku i znowu kryzys małżeński, albo, no i tu by nie było złe wcale, remonty lub przeprowadzki, zmianę domu. I to może być na chwilę takie destabilizacyjne, dlatego że wy będziecie się czuli, no wiecie, wszędzie bałagan, tu trzeba się przenosić, tu nie wiadomo, gdzie ja mieszkam, tu mieszkam, tam mieszkam, w ogóle co się dzieje, nie? No więc to by mogło spowodować burdello. Ale jeżeli to jest po prostu relacja, nie ma żadnych przeprowadzek, żadnych remontów, nic takiego i jest relacja jakaś, to jest pokazane, kochani, e, że mogłoby być trochę takie y, poczucie braku stabilizacji na ten moment, albo jesteście z osobą, która nie chce związku. Przyjrzeć się, przyjrzeć się. Raczuliś ogólnie się ma przyjrzeć na osobę, która nie chce z nim związku. Albo nie jest dobrym związkowcem. Miśki panna. Tu się nie można wyleczyć. Albo wy z siebie się nie możecie wyleczyć i tęsknicie, albo ktoś jest chory i się nie może wyleczyć i to jakby rzutuje trochę na waszą relację. Um, albo ogólne takie zniecierpliwienie, że czegoś nie ma, że się coś nie leczy i nie naprawia. Więc no to nie jest jakaś super pozytywna energia. Z wagą mamy pokazane, że przynajmniej jedno z was, nie wiem które, jeżeli wy nie, to waga, nie, nie bardzo wie, czy tego chce. Tak zastanawia się, mm, czy ja chcę być z rakiem? Ja nie wiem, nie, no, dobra, to bądź tutaj, jakby co, czekaj, ale może zobaczę, jakie mam inne opcje. Ta osoba się zastanawia. Jeżeli relacja już istnieje, nuda, nuda, przyjrzeć się. Skorpion, wyznania miłosne, zakochanie, oferty, prezenty. Przychodzi tu rycerz na białym koniu i kocha i chce robić, no nie wiem co, przynajmniej przytulaski, no bo to jest karta miłości.
Z strzelcem plany, poważne plany i nowa droga życiowa. Albo oddzielnie, albo razem, bo zależy od tego, w jakiej jesteście teraz sytuacji. Ale jeżeli razem coś planujecie, to wam to wyjdzie. Ktoś przychodzi z planem konkretnym i chce go realizować. Z Koziorożcem mamy kartę zakończenia, miśki. To tak jakby się miało coś zakończyć raz na zawsze. Tak jakby miało już nie być czegoś, albo się już zakończyło i na razie nie ma nic. Jeżeli jest relacja, ale jest bardzo, bardzo trudna, to nawet bym się zastanawiała, czy ktoś nie uznał, że tu już nie ma powrotu do tego, co było, że już uczucia umarły, tak jakby. Z wodnikiem mamy pokazaną kartę osłabionego trochę związku, albo kartę próbowa- bezsilności. O właśnie, że ktoś coś próbuje, ale czuje się bezsilnie, bo ciągle nie może czegoś sprawić. Do tego stopnia ktoś jest, ktoś jest bezsilny, że mógłby chcieć zmusić drugą osobę do czegoś, a to też nie tędy droga, ale osłabienie trochę. A z rybkami mamy pokazane albo problemy z wyjazdem lub samochodem, albo ktoś ma przyjechać, a nie pojedzie, albo zmianę być może daty, zmiana daty wyjazdu czy coś takiego, zmiany, zmiana trasy być może, zmiany przy wyjazdach, przy samochodach, albo ogólnie, że jest jakaś stagnacja, nie idziemy do przodu, coś się nie zmienia i nie rozwija, więc się trzeba temu też przyjrzeć. Miśki związkowo to wy się macie naprawdę zastanowić, bardzo poważnie się zastanowić. Kochani, zasługujecie na miłość, jest karta anielska. Czy ja muszę mówić więcej? Naprawdę jakiś raczuliś myśli, że osoba kocha, albo myśli, że coś z tego będzie, a ma się bardzo dobrze zastanowić, czy ta relacja jest na pewno dla niego dobra. Jeżeli macie dobrą relację, to ja nie mówię do was. Po prostu, miśki, w ogóle nie brać wtedy tego pod uwagę. Jakaś grupa raków naprawdę musi zobaczyć, na co zasługuje. Zasługuje na prawdziwą miłość, a być może jej w tym momencie nie dostaje. Miśki, tyle do przemyślenia, a w pracy i na studiach do roboty, dobra? Żeby nie było jaj, do roboty. Zabieramy się. Misiaczki, tyle. Jak się Wam to do czegoś przydaje, to pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa, pa.